Na kilka godzin przed najważniejszym i najbardziej dochodowym koncertem w roku, gdy cała Polska stroi się i chłodzi szampana, on postanowił odpalić bombę. Zenek Martyniuk, król disco polo, człowiek, który przez lata był twarzą i symbolem Sylwestra w T V P, w jednym, krótkim, ale niezwykle brutalnym wywiadzie, postanowił publicznie upokorzyć swoich byłych pracodawców. Po latach milczenia w końcu wyjawił prawdę. Prawdę o tym, w jakich warunkach przez siedem lat z rzędu musiał pracować za kulisami imprezy w Zakopanem. A ta prawda nie jest tylko szokująca. Jest po prostu brudna. I to dosłownie. Już za chwilę ujawnimy wam, co tak naprawdę działo się za kulisami sylwestrowych nocy w T V P, gdy gasły kamery, a król schodził ze sceny. Aby w pełni zrozumieć, jak potężny jest to cios i jak wielka jest stawka tej nocy, musimy najpierw zrozumieć, czym jest Sylwester w polskiej telewizji. To nie jest przyjacielski koncert. To jest wojna. Totalna, bezwzględna, coroczna bitwa o uwagę milionów Polaków i, co za tym idzie, o miliony złotych z bloków reklamowych, które kosztują tej nocy fortunę. W jednym narożniku Polsat, który rzuca na stół całą swoją armię legend, Beatę Kozidrak i Bajm, nieśmiertelną Edytę Górniak, rockowy pazur Lady Pank. A w drugim narożniku T V P ze swoją własną, potężną listą gwiazd. To jest wyścig zbrojeń. Ale w tym wyścigu jest jedna, ostateczna broń. Jedna głowica nuklearną, która niemal gwarantuje zwycięstwo w tej bitwie. Tą głowicą od lat jest Zenek Martyniuk. Jego obecność na scenie to nie jest kwestia gustu muzycznego. To jest zimna, wykalkulowana na Excelu, biznesowa decyzja. To jest inwestycja w zwycięstwo. I tu dochodzimy do sedna. Do tego złota. Bo król, który przez siedem lat z rzędu był niekwestionowaną twarzą i magnesem Sylwestra w Zakopanem, organizowanego przez T V P, w tym roku, po raz drugi, gra dla swojego nowego pracodawcy, dla Polsatu. I właśnie teraz, na chwilę przed wejściem na scenę w Toruniu, postanowił publicznie, z brutalną szczerością, ocenić swojego starego pracodawcę. Dziennikarz Faktu zapytał go o proste porównanie tych dwóch imprez. A Zenek, bez chwili wahania, bez żadnej dyplomacji, bez owijania w bawełnę, powiedział to, co najwyraźniej myślał od lat. To jest właśnie ta czerwona nić, która przewija się przez całą tę historię. Jego słowa to nie jest zwykła, grzeczna opinia. To jest publiczny akt oskarżenia. To jest werdykt. Ostatnio chyba siedem lat z rzędu występowałem w Zakopanem, a teraz po raz drugi zagram w Toruniu. To jest wprowadzenie. A potem pada cios. Nokautujący, upokarzający, miażdżący cios, zadany na oczach całej Polski.
Rok temu to był piękny Sylwester, ekstra zorganizowany, bez błota tak jak w Zakopanem, tylko z fajnym backstage'em, także od razu z cieplutkiego miejsca wychodzimy na scenę. Przeanalizujmy te słowa, bo one są absolutnie druzgocące dla T V P. Po pierwsze i najważniejsze, bez błota tak jak w Zakopanem. To nie jest metafora. To nie jest przenośnia. To jest dosłowny, fizyczny opis warunków, w jakich pracował. To jest publiczne stwierdzenie, że największa gwiazda w kraju, człowiek, który przynosił im miliony widzów przez siedem lat co roku, musiał brodzić w błocie, zanim wszedł na scenę, by zabawiać całą Polskę. To jest obraz totalnego braku szacunku, organizacyjnego chaosu i, co tu dużo mówić, prowizorki. Po drugie, równie ważne, z cieplutkiego miejsca wychodzimy na scenę. Co to oznacza? Oznacza to, że w Zakopanem, w środku zimy, w górach, gdzie temperatura spada grubo poniżej zera, król disco polo, tuż przed swoim najważniejszym występem w roku, musiał marznąć gdzieś na zimnym, nieogrzewanym zapleczu. To jest obraz, który nie mieści się w głowie. To jest potraktowanie swojej największej, najbardziej dochodowej gwiazdy jak artysty drugiej, a może nawet trzeciej kategorii. Na sam koniec, gdy patrzymy na to wyznanie, rozumiemy, że to nie jest tylko złośliwy komentarz na temat warunków pracy. To jest publiczna deklaracja lojalności. To jest wbicie noża w plecy byłemu pracodawcy i jednocześnie głęboki ukłon w stronę nowego. To jest ciche, ale doskonale słyszalne powiedzenie: tam byłem królem w błocie. Tu jestem królem traktowanym jak król. I być może właśnie dlatego, mimo pięćdziesięciu sześciu lat na karku, Zenek wciąż ma siłę, by grać kolejne i kolejne koncerty. Bo jak sam mówi z rozbrajającą szczerością, jeżeli się robi to, co się kocha, to człowiek nie jest zmęczony. A jak się okazuje, o wiele łatwiej jest kochać swoją pracę, gdy nie trzeba do niej iść przez błoto i gdy na zapleczu jest po prostu ciepło. To proste, ludzkie potrzeby, o których, jak widać, przez siedem lat ktoś zapominał. A Zenek, jak słoń, ma bardzo dobrą pamięć.